Witajcie, moi drodzy. Dużo się ostatnio u mnie zmieniło. Wyszłam za mąż za mojego Zenka, a wkrótce po ślubie przeprowadziliśmy się na wieś. Kochani, jak tu pięknie! Cisza, spokój, świeże powietrze, lasy, łąki. Cudownie. Czekaj. Daj, daj. Proszę, jedz. Domu pilnuje nam Dracula, pies rasy Akita, który doskonale sprawdza się w roli stróża. A czy wiecie, że Akita to japońska rasa psa? W kraju kwitnącej wiśni psy tej rasy są symbolem wierności i oddania rodzinie. Hopsia! Hopsia! A! No, chodź, przyciągamy. Pies rasy Akita jest nawet bohaterem pięknego i wzruszającego filmu, który gorąco polecam. Odkąd przeprowadziliśmy się z Zenkiem na wieś, moją największą pasją jest ogródek, któremu poświęcam każdą wolną chwilę. Sadzę, przesadzam, podlewam, a zajmowanie się nim sprawia mi ogromną frajdę.
Ostatnio owoce i warzywa w moim ogródku siała moja bratanica Blanka z kolegami i koleżankami, których poznała tu na wsi. Ja akurat byłam w miejscowym sklepie spożywczym. Robiłam zakupy. Posłuchajcie, co wymyślili. Mam pomysł, zawołała nagle Maja. Zrobimy tak, żeby ciocia Jadzia miała wszystko pod ręką. Ja posieję marchewkę z groszkiem, powiedziała. A wy wymyślcie coś innego. Rozumiem, ucieszyła się Blanka. Ja posieję sałatkę. To ja zrobię deser. Truskawki, poziomki i mięta, ucieszyła się Jagoda. A ja chyba zupę jarzynową, powiedział Grzesiek. Ciocia Jadzia uwielbia zupę jarzynową, krzyknęła Blanka. Ja zrobię fasolkę po bretońsku, poinformował Maciek. Zaraz, zaraz, podrapała się po głowie ciocia. Nic nie rozumiem. Ciociu, zasialiśmy ci gotowe dania, żebyś miała wszystko pod ręką, zawołałam szczęśliwa. Ciocia Jadzia wzięła głęboki oddech i zapytała, czy zostały jeszcze jakieś nasiona? Buraczki z cebulką, odpowiedziała Gabrysia, podając cioci nietknięte paczuszki. Wyobraźcie sobie, że ten piękny traktor wygrałam. I to w dodatku przez pomyłkę. Myślałam, że wysyłam es em es a chorej Pelagii, mojej przyjaciółce, a wysłałam do poradnika pszczelarza. Pewnie jesteście ciekawi, co było w tym es em esie. Dałam Pelagii przyjacielską radę i napisałam: nie czekaj na cud, jedz codziennie miód. I okazało się, że mój es em es wziął udział w konkursie na reklamę miodu. Jak sami widzicie, traktor bardzo się nam tu przydaje. Moi drodzy, traktor to nie jedyna moja wygrana. Szczęście mi sprzyja. A czy pamiętacie wcześniejsze moje nagrody? Podpowiem tylko, że odpowiedzi należy szukać w odcinku trzecim Ciocia Jadzia w Rzymie i odcinku czwartym Ciocia Jadzia w szkole. Może i wam uda się zdobyć zaproszenie na podwieczorek do mojego ogrodu.
Czekam na wasze odpowiedzi. Dzwońcie, kochani! Gdybyście chcieli dowiedzieć się, kim był czarny dziad i co stało się z peruką naszego sołtysa, musicie koniecznie przeczytać książkę Ciocia Jadzia na wsi. W naszej zabawie pojedynek książek udział wzięło dwadzieścia osiem osób. Zdecydowaną większością wygrała książka Dziennik Cwaniaczka, Totalna Demolka. Głosowało na nią siedemnaście osób. Uwaga, uwaga, zaczynam losowanie. Pierwszą osobą, do której trafi nasza markowa torba z atrakcyjną zawartością, jest Zosia z numerem sześćdziesiąt dwa siedemset dwadzieścia dziewięć. Gratuluję. I dobra wiadomość, mamy jeszcze drugą nagrodę, którą otrzyma Bartosz z numerem sześćdziesiąt dwa sześćset sześćdziesiąt cztery. Gratuluję wszystkim uczestnikom. Dziękuję za udział w zabawie. A z Zosią i Bartkiem skontaktuję się osobiście. Zapraszam do Chotomka po odbiór nagród.